Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcineczku na moim tutaj kanale. I dzisiaj robimy wielki przegląd Action. Ja jestem mega ciekawa w ogóle, co tam znajdziemy. Czy tam są rzeczywiście już takie święta, święta, czy jest w ogóle coś jeszcze halloweenowego, bo Halloween jest dopiero trzydziestego pierwszego października, ale podobno tam już w ogóle rzeczy halloweenowych nie ma, tylko same święta. No zobaczymy, co tam jest. No i zrobimy sobie właśnie taki przegląd. Plus jeszcze na końcu e, odcinka zrobimy sobie taki gratis. Wylosuję spośród trzech sklepów e, jakiś jeden, do którego e, jeszcze dodatkowo będę szła. Więc e, koniecznie oglądajcie do końca, bo e, wylosujemy sobie właśnie taki bonusik. Ja ogólnie myślałam, żeby sobie pojechać tam autobusem, bo mam takie dwadzieścia piętnaście minut e, pieszo. E, ale mam dopiero go o czternastej trzydzieści cztery, a jest godzina, jest trzynasta czterdzieści cztery, więc nie wiem, czy się opłaca czekać. Chyba nie, po prostu zrobimy sobie taki spacerek i od razu wezmę zegarek, właśnie już założyłam, żeby mi się kroki liczyły, więc fajnie. <laughs> Ja bardzo właśnie ostatnio mam fazę na liczenie sobie kroków, nie wiem czemu w sumie, ale fajnie. Mega spoko. Ja już e, właśnie na reelsach na Instagramie widziałam różnego właśnie rodzaju jakieś gadżety ładne do pokoju, e, świąteczne właśnie, e, jakieś, nie wiem, domki, jakieś po prostu takie mega fajne mikołajkowe rzeczy. I zobaczyłam, e, tutaj wam się wyświetlą po dwóch stronach, e, takie e, dwie totalnie fajne rzeczy. Jeden taki komineczek właśnie, a drugi taki domek, z którego w ogóle dym leci. I chciałabym na pewno te rzeczy zobaczyć. No i zobaczymy przy okazji, co tam jeszcze będzie ciekawego, bo naprawdę chyba tam się już dzieje i jest grubo, nie? A ja mam dosyć duży Action tutaj w mieście, więc fajnie. I w ogóle jako jedyny. I mam do niego dosyć blisko, więc no jak mówiłam już, więc się przejdziemy. Dobra, ja już jestem gotowa, jak widać, i lecimy do Action, a zanim to, to zobaczcie, ile jeszcze śmieci mam do wyrzucenia. Masakra, nie wiem, jak się z tym uporam, ale muszę to jakoś zabrać i chowam telefon i coś tam jeszcze podogrywam wam w trakcie tego, jak będę szła.
Ogólnie powiem wam, że jest super pogoda, świeci mega słoneczko fajnie. I cieszę się, że właśnie fajnie, że akurat jest sobota, mam cały dzień wolny, e, weekend i mogę się w końcu wybrać do sklepów jakiś, coś sobie pokupować, bo szczerze dawno mnie już nie było w Vendo Parku, bo właśnie tam się udajemy. E, jest to taki placyk sklepów, tam są przeróżne właśnie sklepy i między innymi Action, do którego idziemy. Ale szczerze trochę się wstydzę tak nagrywać z głosem w sklepach, po prostu wchodzi, wchodząc sobie i e, no i nagrywać, nie? I nie wiem, czy to w ogóle jest też e, odpowiednie. No nie wiem, inni youtuberzy nagrywają na luzaczku, no ale nie wiem, ja się, ja się troszkę boję, więc stwierdziłam, e, że po prostu nagram sobie e, takie urywki i po prostu w montażu dogram do nich głos. Tak będzie chyba najlepiej. I w ogóle żałuję, e, że nie wzięłam, nie wiem, plecaczka, tylko taką torbę, jak widać, bo ona mi ciągle spada z ramienia, bo mam kurtkę dosyć śliską taką. Powiem wam szczerze, nawet nie jest tak zimno, mogłam jej nawet nie brać. No i tak, i trochę żałuję. I tutaj będzie głośno, bo idę przy samej ulicy dosłownie i obok są auta. O tak to wygląda. I tutaj jest most i rzeczka. Ale w sumie z jednej strony to dobrze, że wzięłam tą kurtkę, bo teraz szczególnie e, w październiku łatwo się przeziębić. Niby wydaje się, że jest ciepło, ale wiecie, no choróbska latają. Ale przyznam, że trochę o złej porze się wybrałam, bo jest południe i obstawiam, że będzie ogrom ludzi w sklepach. Chociaż nie wiem, no sobota niby i ładne słoneczko, no to powinni być nad morzem. <laughs> Ale nie wiem, dużo aut jeździ i się właśnie tego obawiam, bo nienawidzę chodzić po sklepach, jak jest mnóstwo ludzi i nie, nie, nienawidzę tego, nie? I szczególnie nagrywać w ogóle cokolwiek. Będzie ciężko, ale kto jak nie my, no damy sobie radę jakoś. Jakoś to pójdzie, no. Musi jakoś pójść. A i chciałam jeszcze dopowiedzieć, że w osobnym odcinku nagram haul z tego, co kupiłam, bo to też może być ciekawe właśnie, szczególnie właśnie to, to będzie najciekawsza część w ogóle tego mojego wypadu tutaj. I tutaj już szczęśliwa doszłam do właśnie tego placu sklepów. Poszłam w ogóle na skróty, żeby było troszkę szybciej, bo tam jest właśnie taki chodnik wydeptany. I już jak na pierwszym ujęciu widzicie, bardzo dużo świątecznych rzeczy. Jakieś takie właśnie bryloczki słodziutkie w renifery, bombki przeróżne właśnie takie błyszczące, Mikołaje na balonach, no nieźle tam się działo. Naprawdę przeróżne świąteczne rzeczy. Takie saneczki, jak tutaj widzicie, no kozackie, na listy w ogóle takie do wrzucania, zarąbiste. I jeśli chcecie bombki, to idźcie do Action. Naprawdę tam jest tyle <laughs> rodzajów bombek, że nigdy chyba tyle nie widziałam na oczy, naprawdę.
I później poszłam na zapachy, świeczuszki i tak dalej. E, I naprawdę jak zawsze w Action jest bardzo duży wybór świeczek i tego typu rzeczy. E, no i tutaj właśnie taki zestaw fajny znalazłam. Zapaszek i świeczka. Plus jeszcze kamień solny, zarąbisty i w ogóle jeszcze tutaj jakieś takie domki słodkie. No naprawdę bardzo, bardzo fajne rzeczy. I w ogóle nowość, czupa-czupsowe świeczki różnego rodzaju, różne w ogóle e, wielkości, zapachy czupa-czupsowe, no zarąbiste, naprawdę. Mnóstwo czapek w ogóle <laughs> mikołajowych e, i skarpet, tego typu rzeczy, w ogóle ciuchów. Też tam właśnie były ciuchy świąteczne. Kalendarze adwentowe tutaj z czekoladkami za cztery siedemdziesiąt dziewięć. Tutaj w ogóle kubki ze słodyczami, taki sam dostałam kiedyś na konkursie z niemieckiego. Czekoladki, jakieś laski cukrowe, właśnie taki domek słodki na przykład. No naprawdę bardzo dużo. I tutaj właśnie e, takie fajne spineczki kolorowe akurat znalazłam. No i przeróżna biżuteria, naprawdę bardzo <laughs> dużo też tam było biżuterii. I coś, co mi się bardzo spodobało, czyli takie urządzonko na kadzidła. Tutaj świeczki na siedem dni tygodnia, jakieś kolejne świeczki, tutaj takie kule świecące. O, tutaj kolejne świeczki, zapaszki i tutaj prezenty, takie fajne zapalane na baterię, zarąbiście to wyglądało. I tutaj jeszcze takie mm, choinki. No naprawdę bardzo dużo rzeczy właśnie tam było e, świątecznych do koloru, do wyboru tak naprawdę. I tutaj takie domki e, grające, takie ala pozytywki. Kule oczywiście takie do przerzucania, różnego rodzaju domki. O, i tutaj kosmetyki. Bardzo ładnie zapakowane i super na prezent, żeby komuś podarować. No i tutaj kubki i nawet taki śmieszny, fajny, potrójny Mikołaj. E, I w ogóle był jeden regał z rzeczami halloweenowymi i już takie dosyć wykupione one były. E, I oczywiście jeszcze znalazłam ten domek, e, którego szukałam, ale oficjalnie się na niego nie zdecydowałam.
Dobra, kochani, ogólnie zatrzymałam się w totalnie randomowym miejscu, bo właśnie idę do sklepów e, i chciałam już wylosować te bony, o których dowiecie się dopiero na końcu filmu. Więc mamy tutaj, uwaga, sklepy takie jak Kik, Teddy i Rossmann. E, więc tutaj mam karteczki i wylosujemy już. Uwaga. Zrobimy takie trochę przemieszanko. Dobra. Uwaga, dobra, mam jeden bon. Rossmann, okej. No to wybierzemy się do Rossmanna. Wy już wiecie.
Dobra, już ogólnie wyszłam z Action. Kupiłam parę rzeczy, które wam już pokażę na następnym filmie. A teraz idziemy do Rossmanna, tak jak wam obiecywałam. No i co? Let's go.
I tutaj standard na wejściu, jakieś szampony, odżywki, maski i tak dalej.
do włosów. Tutaj akurat pomadki, błyszczyki. Tutaj znów jakieś pierdółki i tego typu rzeczy. Powiem wam szczerze, że nic ciekawego zbytnio e, nie widziałam. I tutaj różnego rodzaju kosmetyki.
Szczerze powiem wam, że nie ma nic świątecznego. Same halloweenowe rzeczy, które wam zaraz pokażę. I jestem zdziwiona w sumie, bo zawsze tutaj też były w Rossmannie święta, z tego co, co kojarzę, a jak na razie nic nie ma. Pewnie po prostu bliżej grudnia się pojawią.
I tutaj właśnie regał z halloweenowymi rzeczami. Tutaj kosmetyki do typowo takiego właśnie strasznego makijażu na Halloween. E, I tutaj bardziej takie na co dzień, nawet się znalazły jakieś e, konturówki. E, I tutaj taką ładną różyczkę znalazłam i oczywiście biżuteria. Biżuteria w Rossmannie jest top. No i coś fajnego, co znalazłam w ogóle za pięć złotych. E, taki zestawik. No i tutaj doczekałam się jedyny regał z rzeczami świątecznymi w Rossmannie, jaki był, i to jeszcze tak ustawiony w kącie, typowo w kącie, czajcie to. Ale za to znalazłam właśnie takie fajne sushi słodkie i do tego mochi. Naprawdę fajne tam były słodycze, takie unikatowe dość. Plus jeszcze taki regał z promkami. Dość powybierane tam były rzeczy, no ale nie dziwne, skoro takie tanie, ponieważ nawet znalazłam coś za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. No dosyć spore tam były promocje na właśnie różne kosmetyki i tak dalej. I nawet znalazłam taką e, lodówkę na kosmetyki księżniczkową za sto dwadzieścia złotych. E, już ją kiedyś widziałam i się dosyć na nią napaliłam, ale jak zobaczyłam, jak w środku wygląda, to totalnie odjęło mi mowę. Typowy plastik i w ogóle dotykając ją, no typowy plastik, naprawdę <laughs> nie opłaca się. I tu jeszcze kubki i świeczuszki jesieniarskie.
Dobra, ogólnie powiem wam, że kupię jedną rzecz tutaj w Rossmannie i zajdę jeszcze do Tediego, bo tutaj naprawdę nic nie ma zbytnio takiego, co mi się podoba po prostu. Wszystko to, co pokazywałam, to naprawdę to tylko tyle. Myślałam, że coś dodali nowego. Jakiś fajny kosmetyk czy coś takiego, ale nic ciekawego nie ma.
Wtedy nic prawie nie nagrywałam, ale jak widzicie, tam były święta już takie na maksa, na grubo, o wiele więcej rzeczy niż w Action.
Ja już, kochani, oficjalnie jestem po całych zakupach. Wracam do domu, jest godzina aktualnie piętnasta pięćdziesiąt sześć. No i tak, skończyłam. Wszystko kupiłam, co, co chciałam tak naprawdę kupić, ale troszkę mało tych rzeczy kupiłam, ponieważ nie wiem, tak jakoś niezbyt mi się te rzeczy podobały i trochę się zawiodłam, bo w Action było rzeczywiście dużo tych rzeczy świątecznych i tam chyba najwięcej z tego sklepu sobie nakupowałam rzeczy.
W Rossmannie i w Tedim po jednej tylko. W Tedim praktycznie w ogóle nawet nie nagrywałam. Tam byłam na szybko, ale zobaczyłam fajną rzecz i mi się bardzo spodobała i kupiłam. Co zobaczycie na haulu już w drugim odcinku. No i widzimy się już w domu na y, końcówce filmu.
Ja już właśnie jakiś czas temu wróciłam do domu i zobaczcie, ile tego kupiłam. Cała torba rzeczy. E, I w następnym filmiku oczywiście będzie haul tych e, wszystkich rzeczy tutaj, które się znajdują. E, Oraz w ogóle chciałam Wam pokazać, ile kroków zrobiłam. E, Taki update kroków właśnie, bo e, jak wyszłam z domu, miałam zero, a teraz mam siedemset, e, siedemset, co ja gadam? <laughs> siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści dziewięć. Tutaj zaraz Wam pokażę.
O, proszę bardzo, tutaj są kroki i tak to się prezentuje. Jestem w szoku w ogóle, że tyle kroków mi się udało zrobić po chodzeniu po sklepach po prostu.
No i co? To by było na tyle z tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. No i do haula. Pa, pa!